Ty, co trafiłeś? Patrz! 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 Kosa! Kosa! Weź, chodź tutaj! Kosa! Kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba!
Live, także szybko zrobimy sobie tą wróżbę na szybkości, żeby nie stracić już spotkania, czyli standardowo dobry skin to wygrana drużyny A, zły skin to drużyny B i jest kosa! Jezus Maria! A już się zaczęła jazda, bo to nie noże. Jezus Maria!
Good luck. Good luck. I go. Okay, I go away. Do you buy smoke for Yeah.
Fucking way!
Okay, I play the.
Valve, I love you!
Jakąś tą skrzynkę sobie weźmiemy, czyli standardowo dobry skin to zwycięstwo Virtusu, słaby skin to porażka. No i ciekawe, co to będzie w takim razie. Virtusi wygrają.